W zadaniu trzynastym mamy wyznaczyć wszystkie wartości parametru m, dla których taki oto trójmian kwadratowy ma dwa różne pierwiastki rzeczywiste spełniające podany warunek. Problem wydaje się być dosyć typowy. Na dodatek nie ma parametru m przed x do kwadratu, więc to na pewno jest funkcja kwadratowa. I aby były dwa różne pierwiastki, wystarczy oczywiście jeden warunek. Delta musi być większa od zera. A ta delta to będzie m do kwadratu odjąć cztery razy minus jeden razy minus m, trzy minusy, czyli pozostanie minus, mamy minus cztery m. Od razu wyłączmy m przed nawias, w nawiasie dostaniemy m odjąć cztery. I taka delta ma być ostro większa od zera. Mamy zatem najlepszą możliwą postać delty iloczynową, czyli od razu odczytujemy miejsca zerowe delty, to jest zero oraz czwórka. I po naszkicowaniu wykresu delty od razu widać, kiedy ta delta jest większa od zera. Miejsca zerowe na prawo czwórka, na lewo zero. Delta jest dodatnia na lewo od zera lub też na prawo od czwórki. Oczywiście bez tych liczb miejsc zerowych tutaj nie chcemy. To nam wyznacza dziedzinę naszego rozwiązania. To jest suma dwóch przedziałów otwartych od minus nieskończoności do zera, w sumie z drugim przedziałem od czwórki do plus nieskończoności. To teraz zajmijmy się tym równaniem i to zrobimy na dwa sposoby. Przede wszystkim wykorzystamy wzory Vieta'a, więc pomnóżmy te dwie sumy, co daje x jeden razy x dwa. Następnie dostaniemy trzy razy x jeden do kwadratu, dalej trzy razy x dwa do kwadratu i na koniec mamy trzy razy x dwa razy trzy razy x jeden, czyli dostaniemy dziewięć iloczynów x jeden razy x dwa, czyli łącznie tych iloczynów mamy dziesięć. I tutaj wykorzystamy jeden z dwóch wzorów Vieta'a, a za chwileczkę pojawi się potrojona suma kwadratów. I tutaj też oczywiście są ukryte wzory Vieta'a, to jest bardzo standardowa sytuacja, typowa. Możemy to zapisać w taki oto sposób, że sumę kwadratów zapisujemy jako kwadrat sumy Ale oczywiście pomniejszone o to, co tutaj we wzorze skróconego mnożenia występuje, a w naszej sumie nie występuje. Czyli odejmujemy dwa razy x jeden razy x dwa. Od razu zauważmy redukcję. Mamy dziesięć iloczynów, dodać trzy razy minus dwa iloczyny, czyli odejmujemy sześć iloczynów. To pozostawia cztery iloczyny x jeden razy x dwa, do czego dodajemy trzy razy kwadrat sumy x jeden plus x dwa. Więc już możemy podstawiać odpowiednie wyrażenia ze wzorów Vieta'a. Iloczyn to tak zwane c dzielone przez a, gdzie c to minus m, a to minus jeden, więc po prostu dostaniemy m. cztery mnożymy przez m. Do tego dodajemy trzy razy i teraz suma to będzie minus b dzielone przez a, czyli minus m dzielimy przez minus jeden, co daje ponownie m. Więc podnosimy to m do kwadratu. I to wyrażenie musi być równe minus jeden. To nam daje następujące równanie kwadratowe. trzy razy m do kwadratu, dodać cztery m, dodać jeden jest równe zero. Oczywiście bez problemu możemy obliczyć wyróżnik delta tego trójmianu kwadratowego, ale łatwo też zauważyć, że minus jedynka jest rozwiązaniem tego równania. trzy dodać jeden to jest cztery, natomiast cztery razy minus jeden to jest minus cztery, więc minus jedynka na pewno pasuje, więc spróbujmy zapisać postać iloczynową. Możemy w pierwszym nawiasie napisać m minus minus jeden, a w drugim nawiasie dostaniemy m minus jeszcze nieznana liczba. Ale jak pomnożymy trójkę przez tę jedynkę i przez tę liczbę, to dostaniemy jedynkę na końcu. Więc tu musi być plus i tu musi być jedna trzecia. W tej sytuacji mamy już dwa rozwiązania. M jeden to jest minus jeden i to jest rozwiązanie z tego oto przedziału z dziedziny, więc dobre, musimy je zaakceptować. I drugie rozwiązanie, minus jedna trzecia, również należy do tego samego przedziału, czyli akceptujemy oba rozwiązania i oba przedstawiamy w odpowiedzi. To teraz może tak bardziej w ramach ćwiczeń niż jako takie polecane rozwiązanie. Spróbujemy rozwiązać ten problem bez użycia wzorów Vieta'a. To już nie będzie takie proste rozwiązanie, ale warto spróbować. Wykorzystamy wiadome wyrażenia minus b minus pierwiastek z delty dzielone przez dwa a oraz jako x dwa minus b dodać pierwiastek z delty dzielone przez dwa a. I od razu zauważmy, że można te indeksy zamienić, ponieważ jak zamienimy tutaj indeksy, to nic się nie zmieni. To wyrażenie jest symetryczne ze względu na x jeden i x dwa.
To teraz będziemy podstawiać może właśnie w tej wersji i od razu zauważmy, że nawias będzie niepotrzebny, ponieważ mamy tutaj wspólny mianownik i obie sumy można zapisać za pomocą ułamków, osobnych ułamków. Przede wszystkim mamy w pierwszym przypadku minus b minus pierwiastek z delty, do czego dodajemy trzykrotność tego licznika, czyli odejmujemy trzy razy b, za to dodajemy trzy pierwiastki z delty. I to dzielimy przez dwa razy a. Jeszcze niczego nie podstawiajmy. To jest wyrażenie z pierwszego nawiasu i mnożymy przez odpowiednie wyrażenie z drugiego nawiasu. X dwa, czyli mamy minus b dodać pierwiastek z delty, do czego dodajemy trzykrotność tego licznika, czyli odejmujemy trzy razy b i odejmujemy trzy razy pierwiastek z delty. W mianowniku mamy oczywiście dwa razy a. To teraz możemy wykonać proste redukcje. Minus b minus trzy b daje minus cztery b i do tego dodajemy dwa pierwiastki z delty. To już może zapiszmy to w nawiasie i wszystko będzie na jednej kresce ułamkowej. Drugie wyrażenie ponownie mamy minus cztery b, ale tym razem od tego odejmujemy dwa pierwiastki z delty. Skoro tak, to w mianowniku dostaniemy cztery a do kwadratu. I zauważmy, że moglibyśmy już zastosować wzór skróconego mnożenia na różnicę dwóch kwadratów. Mamy bowiem a plus b pomnożone przez a minus b. Ale może jeszcze w ramach ćwiczeń wykonajmy pewną prostą czynność, czyli wyłączmy przed oba nawiasy wspólny czynnik, a tym czynnikiem niech będzie minus dwójka. To by oznaczało, że mamy minus dwójkę i jeszcze raz minus dwójkę, więc w konsekwencji dostaniemy cztery pomnożone przez, i teraz w tym pierwszym nawiasie jest efekt dzielenia tego wyrażenia przez minus dwa, więc dostaniemy dwa b minus pierwiastek z delty. I podobnie wyrażenie z drugiego nawiasu dzielimy przez minus dwa, co daje dwa b, dodać pierwiastek z delty. To się nieco uprościło. Na dodatek to dzielimy przez cztery a do kwadratu, więc możemy skrócić przez cztery. No i teraz już bez problemu stosujemy wiadomy wzór skróconego mnożenia, co daje cztery b do kwadratu minus pierwiastek z delty do kwadratu, czyli odejmujemy deltę i to dzielimy przez, już nie przez cztery, tylko przez a do kwadratu. A jak za deltę podstawimy b kwadrat minus cztery a c, no to od czterech b kwadrat odejmujemy b kwadrat, dostaniemy trzy razy b do kwadratu i dalej odejmujemy minus cztery razy a razy c, czyli dodajemy cztery a c I w ten sposób dostaliśmy taką już maksymalnie uproszczoną wersję tego iloczynu bez wzorów Vieta'a. No to już przyszła pora na podstawienia. A do kwadratu to jest minus jeden do kwadratu, więc jeden, więc to znika. trzy razy b do kwadratu. B to jest m, więc dostaniemy trzy razy m do kwadratu. Do tego dodajemy cztery razy minus jeden razy minus m, czyli dodajemy cztery m i to jest równe minus jeden. Oczywiście dotarliśmy do tego samego równania, które uzyskaliśmy w pierwszym podejściu, więc już nie rozwiązujmy kolejny raz, tylko napiszmy od razu odpowiedź. M jeden to jest minus jeden i to należy do dziedziny. M dwa to jest minus jedna trzecia.